Cześć, witajcie na kanale Miśka T V. Witam Was w filmiku Wszystkie rzeczy Miśki, więc zapraszam do oglądania.
Więc zacznijmy od smyczy, obroży i chustek. Mam tutaj chustkę taką, którą ubieram czasami jesienią misi w takie pieski i taką bandankę. Taka granatowa obroża z takim zapięciem i tutaj przyczepiłam akurat adresówkę. I tu mam drugą obrożę na taki zatrzask i ona jest świecąca na trzy tryby. Taki i taki. I tu mam jeszcze zabezpieczenie do smyczy Flexi. Pierwsza smycz to jest taka czerwona w takie wzorki i ona jest na dwa karabinczyki i ma trzy metry. I ona jest tak trochę tutaj pokreślona, bo kiedyś ją zostawiłam na dworze i misia zaczęła ją gryźć. Drugą y, smyczą y, jest to taka czarna y, z Flexi i ona ma pięć metrów do trzydziestu pięciu. Następnie z rzeczy pielęgnacyjnych mam taki szampon Hau y, i ja już tyle zużyłam na jedno mycie miśki. I taka zwykła szczotka do sierści. Następnie mam taką torebkę na pas i ją czasami używam na długie spacery, ale to naprawdę rzadko. Taka niebieska. Dwie miski, jedna jest plastikowa, druga jest metalowa. I ta metalowa to ona jest przy budzie miśki i ona kiedyś tu miała taką gumę, żeby ta miska nie jeździła jej tak, jak jem, ale po prostu się odczepiła. A ta druga to e, ja jej daję czasami na dwór w tej do jedzenia, bo ona tam rzadko już w tej je. No, więc takie dwie miski. Następnie mam karmę Chapi, dziewięć kilogramów i tu są trzy rodzaje mięsa. O, taka karma. I jeszcze w takim wiaderku mam taką zwykłą karmę. Nie wiem nawet jak się nazywa taka zwykła, ale już się ona kończy, więc kupiliśmy te dziewięć kilogramów z Chapi. Następnie mam taki bidon z Tesco. Taki zwykły. Więc teraz przejdźmy do smakołyków. Tu mam z firmy Purina Friskies Fantastic. Są takie pałeczki e, o smaku... E, jaki tu jest smak? E, smaczna przekąska o smaku bekonu i sera. Jest takie. Następnie mam... E, pierwszy raz kupiłam smakołyki z Chapi. E, Tasty Bite. Nie wiem, jak to się czyta. I tutaj y, są z drobiem. Są takie jakby chrupki. Ale one są bardzo miękkie, ale są fajne. I można je łamać na kawałki. Jest takie.
Czapi. Następnie jest z firmy Royal Canin. To są takie smakołyki, które pobudzają psa, żeby trenował do treningów. No, są fajne. Sprawdzają się u mnie. Jest takie, takie pudełeczko i w tym pudełeczku są takie kości. Takie różne. I są też takie małe, ale najlepsze są ciasteczka, takie serduszka, ale tu w środku jest takie mięso. No i one naprawdę są fajne. I muszę właśnie kupić, bo już się kończą. Jeśli chodzi o zabawki, to Miśka ich nie posiada, bo po prostu to już stary pies i nie bawi się zabawkami. No, więc tyle tych rzeczy jest. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i pa!